Sonda BHP-owska mała i trzy pytania, szybkie odpowiedzi, macie 5 sekund na odpowiedź. Odpowiedzcie mi bardzo proszę, tak lub nie, można to rozwinąć, ale powiedzcie, co sądzicie?
Tylko tak czy nie, czy? Fałsz, prawda?
Czy trzymanie laptopa przez mężczyzn na kolanach może powodować u nich problemy z zajściem w ciążę?
Zajście w ciążę raczej nie, prędzej bym się czegoś w płci przeciwnej upatrywał.
Że może się to podobać płci przeciwnej?
Znaczy nie, ja bym nie wolał nie zachodzić w ciążę, o tak.
Okej, dziękuję. <laughs> No to pytanie teraz do kolegi. Co sądzisz o proponowanym przez kandydatów na prezesa zarządu głównego w tym programie 500+ dla każdego BHP-owca?
Tak, ja oczywiście jestem za. 500 plus dla każdego BHP-owca?
Mhm.
Oczywiście.
Okej.
Bierzemy wszyscy. Myślę, że wszyscy się tu zgodzimy, tak? Stoimy, prawda?
No, czynni BHP-owcy, tak.
Prawda?
Dziękuję. <laughs> Jeszcze mamy do Was pytanie. Co ile powinno zmieniać się płyn do kierunkowskazów?
No, przed każdym uruchomieniem ja bym zapisał to w instrukcji obsługi BHP pojazdu.
Tak, zgadzam się.
I tak też robicie?
Bezpieczeństwo na drodze przede wszystkim.
Przede wszystkim
Dobrze, to powiedzcie mi jeszcze, co zrobiliście, żeby w Polsce BHP-owcom żyło się lepiej?
rozszerzyć świadczenia socjalne.
No 500 plus wskazane jak najbardziej, o tym już powiedzieliśmy. Myślę, że jeszcze dalszy rozwój, prawda? Jakieś dofinansowania do tego,
I myślę, że regionalna wymiana doświadczeń powinna być częściej niż raz w roku.
I ostatnie. Okej.
żebyśmy mieli na co te pieniądze wydawać.
Okej. I ostatnie takie pytanie. Czy znacie wśród BHP-owców wam znanych jakąś parę BHP-owców heteroseksualnych?
Ja bym wolał może poza kamerami odpowiedzieć na to pytanie.
Tak. Okej.
Bardzo wam dziękujemy.
Dziękuję.
Porozmawiamy, jak się ściemni.
To ostatnią tą parę wybierzemy.
<laughs> Hetero.